Siemano, cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii, w której to pokazuję wam darmowe gry z oferty PlayStation Plus. Dokładnie to tylko i wyłącznie na Playu 4. I słuchajcie, tym materiałem nie zajmę wam naprawdę długo, bo tylko, nie wiem, góra może 5 minutek, bo zaczynamy od tej najmniej w sumie według mnie fajnej, popularnej gry dostępnej na grudzień, bo mamy ogólnie trzy gry, właśnie Titan Attack i jeszcze jakieś dwie pozostałe. Nazwy mi wyleciały, ale to już później. A teraz przejdźmy do tego, czym jest Titan Attack. Help Options, co tu w ogóle mogę zmienić? Raczej niedużo. High Score Credits. I rozpoczynamy zawsze tak samo, bo już sprawdzałem, od zera. Czyli play. Poza tym już, że trzeba nacisnąć dwa razy to play chyba, bo za pierwszym razem mi nie działa i już oberwałem. Masakra. Cała gra polega na tym, że nawalamy tym naszym czołgiem, czy co to jest, jakaś wieżyczka, w latające ufolutki, czy nie wiem, jakieś robaki, i staramy się przeżyć. Shield mi już odpada, jest słabo. I po przejściu każdej tury, znaczy nie po przejściu każdej tury, w każdej turze zdobywamy punkty. Jeszcze dodatkowo tam u góry leci takie UFO, które trzeba trafić, to znaczy można trafić. Shield mi pada. Nie trafiłem akurat. Trudno, za niego jest więcej punktów. I słuchajcie, po każdym wave'ie mamy możliwość wejścia właśnie w sklep i kupienia na przykład Shield, Gunpowder, Shield sobie kupię. No i continue. Tu co tu jeszcze mamy? Gunpowder, Extra Bullets, jakieś naboje, super, super Smart Bombs, jakieś świetne bomby, Add-ons, nie mam pojęcia, co to jest, i Recharge, też nie bardzo wiem, jak to może działać. Continue. Nacisnąłem. No i mamy wave drugi. Troszkę mnie ten shield kosztował, więc sobie teraz może tak wiecie, postaram się jednak nie paść. Ogólnie to jest troszkę trudne, nawet bardzo, żeby tutaj przejść. Mi się, szczerze wam powiem, udało tylko do trzeciej fali dotrzeć. Nie wiem, może ja jestem jakiś po prostu dziwny i nie umiem w to grać, albo może gra jest faktycznie wymagająca. Ale może nam się to, chyba się nam nawet uda. Wave complete, proszę bardzo. Także ogólnie rzecz biorąc, wave trzeci na nas czeka i może tym razem... O, raczej wątpię, bo to już jest kosmos. To, co tutaj się dzieje, trzeba to wykonywać w miarę szybko. Oj, coś dostałem, zbiorę to. Co to było?
To mi uciekło, tak? Ja to pominąłem. Czy raczej to zebrałem? Nie wiem. Wiecie co? Szczerze wam powiem, urzekająca to ta gra nie jest za bardzo, ale obiecałem pokazać wszystkie, no to są i wszystkie. Jeśli chcecie sobie pograć, macie Playa, to i macie oczywiście PlayStation Plus, to możecie sobie spokojnie te giery ściągnąć. No zabiję kogoś w końcu i nie gadajcie, że one mają jakieś shieldy i to takie porządne. Ile? Dwa razy muszę ich trafić? Ale mindfuck. Dobra. Jeszcze w dodatku jak zbiję którąś. Au! To one przyspieszają. No. What the fuck, nie trafi mnie to. <laughs> Haha. A jednak trafiło. Dobra, czyli shield mi już kompletnie pada. I boom! Game over! Dobra, słuchajcie, mam nadzieję, że wam się podobało. Więcej wam, szczerze wam powiem, nie mam co pokazać. Ta gra polega mniej więcej na tym, dając play po raz kolejny, zaczynamy od początku. Także ogólnie do zabicia czasu bardzo fajne, ale jeśli chodzi o jakąś dłuższą metę, to raczej no nie bardzo. Możecie sobie ściągnąć, pograć i odinstalować. Tak zrobię ja. A tymczasem trzymajcie się gorąco. Cześć, na razie, pa, zapraszam was na kolejne materiały.